Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Jazłowska, jestem psychologiem i terapeutką pracującą z dziećmi i młodzieżą. 19 września będę miała okazję poprowadzić dla Państwa webinar dotyczący zaburzeń lękowych w grupie dzieci i młodzieży. To bardzo istotny temat, ponieważ dostępne dane pokazują, że nawet 20% młodych ludzi doświadcza różnego rodzaju trudności związanych z lękiem. Podczas webinaru postaram się przedstawić Państwu możliwości rozpoznawania trudności lękowych u dzieci. Omówimy różnego rodzaju zaburzenia, trudności związane z lękiem. Jak również przedstawię Państwu możliwości zarówno takiej pracy psychologicznej, terapeutycznej z dziećmi, jak i takie techniki, możliwości, które tak naprawdę może stosować każdy, na przykład poprzez odpowiednią komunikację. Taka pierwsza pomoc w sytuacjach właśnie związanych z lękiem. Serdecznie Państwa zapraszam.